Pełna pizda. No siema, witam Cię na tym kanale w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy kustomizować Subaru, wymieniać w nim części, naprawiać, ulepszać części za kilkanaście tysięcy złotych w dzisiejszym odcinku. Fajnie będzie. Ale nim przejdziemy dalej, chwila dla sponsora dzisiejszego odcinka, czyli T M Shop. To jest moja firma, moja marka. Tworzymy takie zajebiste ciuchy, które możecie sobie kupić, wesprzeć nasz kanał ze względu na to, że kanał jest zdemonetyzowany, nie robię współprac, żadnych deali reklamowych, nie wciskam wam losowania jakichś skrzynek czy innych rzeczy. Dlatego też byłbym wdzięczny, gdybyście pomogli mi rozwijać dalej ten kanał. Dlatego wbij se na sklep, kup sobie ciuchy w naprawdę zajebistej cenie, a my dzięki temu jesteśmy w stanie dla was dalej robić zajebiste treści. To by było na tyle, lecimy do odcinka. Bo!
Najpierw musiałem wszystko zdemontować i to był najlepszy element. Trochę <laughs> mogłem się poczuć, jakbym miał to auto po prostu zdemolować, więc uczucie jak najbardziej na plus. Następnie przeszedłem do demontażu reflektorów. Ten proces trwał aż trzy godziny, bo tych lamp dosłownie nigdzie nie idzie kupić, a są niesamowicie drogie. Same lampy były już kiedyś przez kogoś sklejane, więc uznałem, że wolę uważać, a całość naprawdę tak mocno się trzymała, że nie obeszło się bez drobnych uszkodzeń. Te uszkodzenia już wstępnie były, ze względu na to, że tak jak mówiłem, one już wcześniej były sklejane, więc wielkiej straty nie było.
Tak jest. Chyba trzecia godzina próbowania otwierania tego piekarni, gdzieś coś do rozpuszczania kleju. Ja pierdolę. Mamy jednego pacjenta, jeszcze trzy. Najpierw czarny lakier, a później albo marmur, ale chyba bardziej poleci coś takiego na to. Zajebiście to na to siądzie.
Później przeszedłem do przygotowania części do malowania. Przerwa dla pieska. Pucujemy, szorujemy i...
Nie ten klucz. Dzisiaj randka w Maybachu.
Got a party in my car.
Jaką gałę.
Tutaj są przerażony, że auto nie zobaczy.
Ale będziemy zapierdalać. Ostatnim razem jak jechaliśmy żabką, tak mówimy na to auto.
<laughs> To już.
A, ono szło.
No.
To ciche ca. Kurwa, wycieraczki chodzą. Torbę trzeba odkręcić. Kurwa. Wspomagania nie ma. Dobra, kurwa.
Ale kręci.
Moi drodzy widzowie, to kanał po części motoryzacyjny, więc trzeba brać jak najbardziej egzotyczne kolory. To auto ma największy związek z egzotycznością pod względem swojego koloru. Dzisiaj będziemy robić olej w Subaru. Będziemy ogarniać lampy, żeby były zajebistiś. Pa.
Tak twoja pralka chodzi.
Pa, pa, pa. Siedzimy na dupie. No pan.
Popchaj go.
Jedź tym!
Musisz do niego dobić i go popchać.
Pa. To nie problem. <laughs> Czyli... Jeb, gościa nie puścił. sześć tysięcy pięćset obrotów. Jedź tym. Ten tata to zawsze miał słabą nogę.
Musimy go wyprzedzić.
Potrzebujemy takiego auta. Potrzebuję takiego auta, pa. Halo! Uwielbiam ten samochód. Jest przecudowny. Ale ja przecież tak się nie cieszę, jak jeżdżę w Subaru. Często ludzie na przykład marzą, żeby mieć jakiegoś Nissana G T R-a czy coś. I się zastanawiam, czy takie auto nie daje więcej satysfakcji niż taki Nissan G T R. No bo wiesz, szkoda, no szkoda coś rozpierdolić, gdzieś uderzyć, wiesz, nie wiem.
Jak tu coś rozpierdolisz, to nic się nie stanie. Lecimy na progu zwalniającym.
O, pełna pizda. <laughs> Pa, żabka, druga! Dajmy mu okejkę, że ma fajną furę. Pa, pa. O, good car, my friend. Pisze, że dwadzieścia można przejeżdżać. Spróbujmy przejechać przez próg, mając...
Czekaj.
Kurwa, nie, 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 nie.
Nie, musisz się zatrzymać.
Dobra. Człowieku, jakbym miał skocznię, ale bym poleciał, kurwa, wypierdolić w kosmos. Pełna pizda. Offroad. Lewy długi. Gotuje się moc.
Ale buja!
Kurwa, licznik przestał działać, patrz. Licznik przestał działać.
Ale mamy przejebane. Ty, ale paliwa ci zaraz braknie.
Nie braknie, patrz. Tak ono się fajnie buja.
No wiem. Weź go wyprzedź.
Chciałem mnie spowolnić, żebym nie skakał po chłopkach. <laughs> Ale ta fura normalnie dojebana, człowieku. Drugi bieg ja zapinam na odcinie, to mi szura oponami. Kurwa, jak w amerykańskim filmie. Jak jadą, jest jakiś pościg i wiesz, te auta tak buksują, tak du, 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 du. To kurwa, to ma taki sam powerful, człowieku. Kocham tą furę.
Zaczęta w turbo?
Seichen, no mogłoby być Seicento w turbo, nie? Jak to gada. Nie ma żartu. <laughs>
Prosta piłka, czarna baza, a na to brokat tworzący wrażenie gwiazd. Taki reflektorowy Rolls Royce. <laughs> Sami zobaczcie, jak zajebiście to wygląda.
W jakim filmie tak mówiłeś?
Przeczytaliśmy, że optymalna temperatura to dwadzieścia stopni. Nie wiem tylko, czy na minusie, czy na plusie.
Teraz przyszedł czas na zmontowanie lamp do kupy.
Dobra, przyszły nam te zajechane i te nowe. <laughs> Tak to wygląda w tym momencie. Takie cudoki.
Zaczynamy od wiercenia i teraz zapytacie się, dlaczego takie sklejone. Już wcześniej wam mówiłem, ale niestety ktoś wcześniej postanowił je zespawać plastikiem, bo były wcześniej powrywane z mocowań. Same lampy jak do mnie przyszły, to jeden reflektor w ogóle był poza kompletem. Jeśli chodzi o zamontowanie zawieszenia, to poprosiłem po prostu mechanika, gdyż ja sam no, nie potrafię montować zawieszenia, no i jednak to jest na tyle ważna sprawa, że no nie jestem zwyczajnie kompetentny, żeby coś takiego robić. Dlatego tutaj nie mamy niestety dużo ujęć, ale zawieszenie to jest Tein Flex Z. Z tego co słyszałem, to jest to takie najlepsze zawieszenie gwintowane do Subaru, które kosztuje mniej niż dziesięć tysięcy, dlatego myślę, że to będzie naprawdę dobry wybór. Wjeżdżam na geometrię i dupa. Okazało się, że kilka takich pierdół jak śruby czy drążki kierownicze trzeba wymienić, więc wracam do mechanika to ogarnąć i jak już będziemy mieli zrobioną geometrię, to opowiem wam o wszystkim, nim myślę, że zrobimy jakiś test tego zawieszenia gwintowanego.
Zatrudniłem blachorza, żeby mi tutaj pomógł zrobić. Ogarniamy tutaj tego spoilera, co mi frajerzy w transporcie go uszkodzili. Robimy, żeby było gotowe na Subarynę. Tam są kolejne części. Okej, mamy tutaj spoiler, kurde, już gotowy, zaklejony. Będzie malowany kolor samochodu. Tutaj całość. Naprawdę przeżmudna robota. Melion tutaj swoją pracę artystyczną wykonał. Naprawdę przerąbane malowanie takiego spoilera i nie dziwię się, że lakiernicy tyle za to biorą.
Jebany.
Nadszedł czas, w którym bierzemy te lampy, składamy, pyk, o, panie prezesie, tak to się prezentuje, muszę je zakręcić teraz, no i zapierdalamy, rzucić je mechanikowi, żeby je zamontował. Tak to zajebiście wygląda. Teraz musimy wrzucić przebitkę, jak to wyglądało na samym początku. Ja pierdolę, jaka różnica, człowieku. Piękne. Auto do naprawy, jak zwykle uciekamy do zabawek. <laughs> Nie ma nic takiego super ciekawego. Ej, czy to jest ten? Nissan Skyline! Nissan! Także dzięki wielkie za oglądanie tego materiału. Nie zapomnijcie o moim sklepie t m shop kropka p l. Zajebiste promocje. W ten sposób pomożecie nam się rozwijać, gdyż tak jak mówiłem, nie robię żadnych szemranych współprac. Nie mam reklam pod filmami, dlatego naprawdę byłbym wdzięczny. No i widzimy się w kolejnym odcinku. No i na dzisiejszym live'ie, ponieważ dzisiaj robimy o którejś tam godzinie live'a. Siema! O, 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 o.